Yo, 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 siemano. Dzisiaj jesteśmy na trochę low po ostatnim odcinku, <laughs> ale mam nadzieję, że dzisiaj wyjdziemy na high. To co? Takie dzisiaj skrzynki tanie. Oczywiście z kodem BARTI możecie otwierać sobie lepsze niż ja dzisiaj, e, bo jeśli wpłacicie sobie z moim kodem, to możecie na przykład jeszcze prócz dziesięć procent bonusu do doładowania i dwa złote i dziesięć groszy na start, to otrzymać jeszcze, o proszę, tutaj takie fajnony, fajno takie skiny, także polecam serdecznie, wystarczy z moim kodem wpłacić. I o czym chciałbym dzisiaj z wami pogadać? No dzisiaj, widzowie, chciałbym pogadać wami, z wami o tym, że już, czym, czekajcie, dzisiaj? Chyba już dzisiaj wystartował Faceit dwa zero, czyli był film, widzowie, był film, był film kilka dni temu o tym, że uuu, Faceit dwa zero. No i co tam czytaliśmy? Co tam czytałem w komentarzach? Już wam zaraz powiem, już wam zaraz powiem, co tam czytałem w komentarzach. Dajcie mi chwilkę, tylko sobie tutaj pyk. I gdzie ten Faceit? Znak zapytania. No, gdzie ten Faceit? No, kurwa, tutaj. Bo właśnie, o, Spider Lily, bo właśnie wyszedł. I mamy kompletnie nowiusieńki kliencik. To jest pierwsza rzecz, którą wprowadzili. Bo właśnie dzisiaj sobie w sumie omówimy, jak ten Faceitcik może wygląda. Co, co o tym sądzicie? I może w następnym odcinku zagrać, co o tym sądzicie. No mi się wydaje, że to jest całkiem, całkiem w porządku pomysł. Także tak, no pierwsze co weszło, to oczywiście zmienili całkowicie cały interfejsik. Możecie już sobie wejść, zobaczyć, jak to wygląda. No według mnie wygląda, kurde, bardzo ładnie. E, o wiele bardziej intuicyjny. Tak jak oni tutaj napisali, no to jakby się switchnąć z Digla na A W P, nie? Wiecie, o co chodzi? Ja też wiem. <laughs> No i najważniejsza zmiana. O, fajna Bullet Queenka. Najważniejsza zmiana, oczywiście anti-cheat, który w tym momencie wykrywa również smurfów. Nie wiem, nie wiem na jakiej podstawie, ale wygląda to w taki sposób, że jeśli jakieś konto zostanie te smurfowskie znalezione, to zostaje bana na czterdzieści osiem godzin, no i tak dalej, i tak dalej. I wtedy muszą zweryfikować te osoby swoje konto, no wiadomo, o co chodzi, no i kurde, nie wiem, nie wiem, na jakiej podstawie mają to robić, e, sprawdzać, czy ktoś jest smurfem, czy nie, ale jest to naprawdę, naprawdę, kurde, spoko. Według mnie ogólnie Faceit powinien być od początku e, weryfikowany jakimś dowodem czy coś, bo wtedy nie byłoby w ogóle smurfów, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że jest jakiś fake I D, ale nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy ktoś ma fake dowód osobisty, ale to chyba nie jest zbytnio legalne. No w każdym bądź razie smurfy zniknęłyby w momencie, kiedy... No ale też w sumie nie wiem, nie wiem szczerze, bo to jest też takie dziwne według mnie, bo zobaczcie, z jednej strony możesz sobie wejść od razu z bomby na Faceita, okej, pograć sobie, załóżmy gracie już, nie wiem, już dobijacie dziewiąty, dziesiąty poziom, ale no nie chcecie dawać nigdzie swojego dowodu osobistego i tak dalej, no jakby macie, wiecie, jakiś tam strach przed tym, żeby gdziekolwiek swoje dane takie rzucać, nie? I nagle już za zaraz macie dobić dziesiąty poziom, już zagraliście bardzo dużo meczy, nie wiem, załóżmy z tysiaka meczy, nie? I nagle informacja. Nasz system myśli, że jesteś smurfem i że musisz się zweryfikować dowodem osobistym. I kurwa, i wszystko, co rozegrałeś przez ten cały czas, Jeśli oczywiście nie chcesz podawać dowodu osobistego, nie? No bo jeśli masz luz, jeśli, jeśli jesteś wychillowanym ziomkiem, który tylko gra Faceita, no to w takim razie wiesz, dajesz sobie po prostu dowodzik i ciśniesz dalej, nie? No ale wiemy, że nie wszyscy są tacy, którzy sobie tak o, wrzucą dowód osobisty, nie? Albo prawo jazdy tam, nie wiem. Po prostu jakoś, jakiś rodzaj dowodu, nie? Swojego, swojego I D. Więc nie wiem, nie wiem jak to będzie, znaczy w sensie no rozumiem to, że teraz jeśli ktoś faktycznie smerfuje, to go może szybciej złapać, no ale to nie lepiej na przykład od samego początku już, chociaż bo z drugiej strony wtedy ma, mniej osób by grało, no nie wiem, to, to pewnie ktoś tam siedzi i pewnie już myślał o czymś takim, żeby wprowadzić całkowicie dla ludzi z dowodem. No nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem. Nie wiem, co jest tam najlepszą opcją, w każdym razie, no dodali takie coś, anti-cheat po prostu snajpuje teraz Smurf. Powstało też takie coś jak... Powstało też takie coś, albo już było wcześniej, nie wiem, ale chyba powstało dwadzieścia cztery siedem, dwadzieścia cztery, no dobra, no dwadzieścia cztery na siedem anti, y, anti-smurf SWAT Team. Takie coś powstało. No, to czuję, że podczas gierek na Faceicie będę często sprawdzany przez SWAT Team, y, bo jeśli, o, w ogóle Player dwa wydropiło, zajebiście. Bo jeśli śledzicie sobie, mm, jeśli śledziliście moje gierki na Faceicie, to widzieliście, że no bardzo często się zdarzało tak, że ktoś mi pisał uuu, nice smurf, mm, report i tak dalej. No, bardzo często się zdarzało, więc no nie jest to niestety nic, nic fajnego i będę często sprawdzany. Po prostu, tak czuję. Um, jakieś premium, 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 jak to się mówi? Mm, premium kolejki. Już były wcześniej, ale teraz są chyba jakieś o wiele lepsze. Yy, bo więcej elo otrzymujemy w ogóle. Grając pięć na pięć premium super match, zamiast dwadzieścia pięć elo za wygraną bądź stratę, to otrzymujemy trzydzieści. Bądź nam zabierają trzydzieści. Veteran matching, y, veteran matching, czyli o co chodzi? Aha, czyli similar, okej, dobra, czyli veteran matching to jest coś takiego w tych premium super meczach, że dobiera wam graczy o tej samej liczbie rozegranych gier. Spoko. I co? Vote, dodali vote kicka, wow! Dodali vote kicka, czajcie? Teraz na Faceicie będzie można zwołtować, żeby kogoś wy... wiecie, jakiego słowa chciałem użyć. Czyli nie wiem, macie jakiegoś trolla w drużynie, który awczy, cokolwiek. Możecie kiknąć go, tak o, spoko. Bardzo fajne, bardzo, bardzo fajne. Okej, bo dodawali jeszcze jakiś system statystyk, no taki, taki całkiem, całkiem, całkiem spoczy, żeby jakieś tam informacje odnośnie swojego K D A, K R, K A, K, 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 Kikiriki, narkotyk, yy, naszy, <laughs> kurde, co ja gadam. No, takie rzeczy tam do, pododawali. No i co? Że możemy ominąć frustrację na solo queue z nowym Party Finderem, okej. Jakiś nowy po prostu Party Finder, żeby nam się lepiej szukało ludzi do gierki. No kurde, całkiem, całkiem sporo nowych nowości. No i oczywiście, nie? Faceit punkty, takie tam, jakieś, jakieś takie rzeczy. A, i w ogóle Party Finder nie jest czymś, co jest płatne. Bardzo fajnie. A powiedzcie mi jedną rzecz. Will, <laughs> will I be banned for smurfing just because I am a good new player? Okej. No i tutaj piszą, że nie, że jakoś to wykrywają, także fajnie. Jedyne, co zostaje tak naprawdę teraz, to się Zagłębić trochę w ten temacik yy, tego Faceicika, sobie przeanalizować yy, i popatrzeć, jak tam działa. Może sobie zakupimy tego premium, żeby jakoś tam nam, yy, nam się lepiej tą dziesiątkę wbijało. No zobaczymy, zobaczymy, no trzeba, trzeba tą dziesiątkę wbić. Co prawda jesteśmy cały czas na początku dziewiątki. Fajnie byłoby już do tej dziesiątki dojść, no ale jeszcze tam chyba przede mną z dziesięć meczy zostało, także troszkę, troszkę jeszcze tego jest. Ale damy radę, jakoś to przyspeedrunujemy, może jakieś streamki. A ja, widzowie, klasycznie przypominam wam, widzowie, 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 przypominam klasycznie widzowie wam o tym, że z kodem BARTI otrzymujecie dziesięć procent bonusu do doładowania oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. No i przypominam też o tym, że możecie z moim kodem wpłacić sobie pieniążki, mieć szansę zdobycia na przykład różnych ciekawych skinów, a jakich? To już sobie sprawdźcie na początku filmu. Obejrzyjcie w ogóle cały film od początku do końca, polecam. Taka fajna zabawa na koniec tego odcinka. <laughs> Chcę kosę dropnąć, a dropię cały czas wulkana. O. Dawaj tą kosę. No halo, dawaj tą kosę, no. Już dostałem wulkana, dostałem player dwa, a Good Knife Fate dzisiaj wleci? Halo. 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 No. O, ale tu kod Yoshi nawet mam.